Nadeszła w końcu ta piękna chwila. Dostałem część od Skodzinki Fabii. Także możemy po prostu wziąć się za robotę. Bez marudzenia. Mam tu jeszcze parę części do powyciągania. I teraz tak, dlaczego tego nie zrobiłem w międzyczasie? Ano, dlatego, bo nie wiedziałem, ile miałem tutaj ciągnąć, bo nie mam wymiarów. A teraz mając część używaną, mogę sobie te wszystkie wymiary pomierzyć i wiedzieć, ile ciągnąć w danym momencie, ile, gdzie, co ma posiadać samochód. I to jest bardzo fajna, pomocna rzecz. Całą dupkę będziemy wymieniać. Mamy, mi się wydaje, że środka raczej nie, bo on nie jest aż taki zły. No zobaczymy, no co będziemy rozwiercać wszystko po kolei i będziemy patrzeć, co się tutaj da zrobić, co nie. Plan jest taki w ogóle, żeby Skodzinkę zostawić dla siebie. Mam jeszcze inne autko, ale to moje autko potrzebuję sobie po prostu wstawić do warsztatu, żeby porobić przy nim trochę z 3 tygodnie, miesiąc. Tam mam naprawdę dużo roboty i blacharskiej, i w środku. Tam kolektory ssące są do czyszczenia albo do wymiany, bo jak dzisiaj patrzyłem, mierzyłem pobór powietrza przez kolektory ssące, no to ops. No i samochód puchnie, jak chce wyprzedzić, i traci gaz i tak dalej, także no muszę troszkę się nim pobawić. Także na pewno będzie ciekawy filmik o Jaguarze S-Type, jak się tam naprawia parę rzeczy. Zawieszenie przód będę musiał robić, bo tam już stukają i tak dalej, i tak dalej. Także no jest tam od groma roboty. Dlatego plan jest taki, że zrobię sobie tą Skodzinkę, bo ona ma niedużo kilometrów, ma klimatronika i tak dalej, tam pierdoły takie podstawowe, jakąś tam drobną elektrykę. O, także, o, widzicie, tutaj kupiłem już, to już wam kiedyś pokazywałem, bo byłem w Świnoujściu po to. Zderzak kupiłem, o, na przykład moja Skoda nie miała Parktronika, ten ma Parktronika. Parktronika, już wam pokazuję, kupiłem sobie na niemieckim eBayu. One tam 10 euro kosztują, 15, o, tam już leżą. Parktroniki. To jest takie zwykłe coś, o. Zwykły Parktronik, taki mały sterowniczek do tego jest. Bardzo proste w użyciu to jest. I to będę robił tak. Podłączę sobie, nie będzie fabrycznego Parktronika, tylko po prostu te sensorki, te czujniki powkładam sobie w stare miejsca. No jest tutaj tak, że tak jakby podwójnie to będzie.
Ale będzie działać. Nawet mamy tutaj próbę, możemy sobie zrobić już. Na krótko podłączyłem. To macie ten sterownik. Do tego dołączony głośnik. Jak to wszystko będzie podłączone elektrycznie, to Wam powiem. Jeżeli ktoś nie wie, to będzie ciekawe coś. O i słuchajcie, widzicie? Tu się zbliża ręka i działa. Także takie coś sobie podłączymy. Przyjemnie się będzie parkować. W dużym mieście mieszkam, to łatwiej zawsze jak jest ten parktronik, jakąś tam mniejszą dziurę się można zmieścić. Także zabieramy się za robotę. Robotę zacznę od bardzo ważnej rzeczy, czyli napicie się kawusi. <laughs> Kawa tam ekspres właśnie zasygnalizował, że już jest gotowy, już mnie tam wołają. Mój ekspres mnie woła, także idę się kawy napić. Podłączę tą całą automatykę tutaj i będziemy kręcić, ciągać tutaj. Tutaj do zerka mam podłączonego. Także będziemy jeszcze to ciągać, mierzyć, klepać, cudować. Do roboty. No i mamy to. Wstępny pomiar pokazał, że tutaj muszę jeszcze wyciągnąć 3 cm, a tutaj 7 cm. To są właśnie plusy tego, jeżeli macie używaną część. Nie robimy takich rzeczy na oko, bo będzie Wam auto krzywo jechać. Wy w prawo, ono w lewo. I efekty mogą być tego tylko jedne. Nieważne. Dobra, muszę tutaj małe przemeblowanie zrobić, bo nie ma miejsca. Muszę w końcu odżałować i ten pneumatyczny pedał sobie nowy kupić, bo kurde, ten mój nie działa. I robota taka, tu luźnisz, tu pompujesz. Aj, to powinno się nogą robić. Tak mi się wydaje, że cieniutki haczyk wystarczy, łańcuszek wystarczy na to. Powinno być dobrze. 7, ale to 7 musiałem w tą stronę pociągnąć. Trzeba porozpinać wszystko. Ojejku, jejku, jaki ja marudny dzisiaj jestem. A to przez moją żonę. Ona temu winna jest. Bo kurde, zamiast dzisiaj pracować, to leży w szpitalu na kardiologii. Bo jej się w sercu znowu popierdoliło, inaczej tego nie idzie nazwać. I mam to w dupie w takim przypadku, że YouTube powie, że przeklinam.
Serio. No nie powinno tak być, żeby młoda osoba w szpitalu na serce chorowały. Osoba, która ma hopla na punkcie ćwiczeń. Osoba, która jest młoda. Uważam, że to jest chore po prostu. Nigdy nie paliła, nie piła. No i taki jest tego efekt. Może powinna pić i palić, to by lepiej było. Takim hakiem będziemy to wyciągać. Ham z kotłu. Będziemy ciągać. I tak to wszystko będzie do wymiany, to jest bez znaczenia, co się z tym stanie. Teraz mogę to wgiąć, ile się da. Pneumatykę potrzebujemy. Może ktoś mi powie, bo ja nie wiem, mam taki ten pistolet pneumatyczny i on się potrafi tutaj zawiesić, że robi tylko ps, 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 ps. Na przykład na mniejszych biegach praktycznie nie działa. O, patrz, kurde, wczoraj nie działo, dzisiaj działa. Może dlatego, że za mało oleju dawałem mu. Cholera wie. Jaka tam zasada działania? Piszcie w komentarzach, z chęcią poczytam. Co my to mieliśmy tutaj za klucz, kurde? Chyba 27 tam było, czy ile? Nie, chyba 23. Nie ma tu tego? Tu jest jakiś... No. Już wam pokazywałem, ale te haki to jest świetna rzecz. To jest ułamek sekundy i się zakłada na... Tylko jeżeli się dobrze łańcuch założy, nie? <laughs> Naprawdę, ułamek sekundy, cak, cak i potem jak się ściąga, jak się zakłada. O, jeszcze to położyć.
Do zerka. No dalej. Odżałuję, tam kosztuje taki gówniany ten pedał pneumatyczny na eBayu, tam ma 150 euro. A taki porządny 300-400. No odżałuję chyba naprawdę i kupię tam znowu taki porządny. Albo zwykłą chińszczyznę, bo i ten porządny się zepsuje. Mój pedał, ten pneumatyczny był ponad 1000 euro warty, no i co z tego? I też się zepsuł. Także nie ma bata na to. I tak wszystko gówno idzie od Chińczyków. Sorry, że jestem taki jakiś wulgarny, ale jestem zdenerwowany na to, że żona mi w szpitalu leży. Mogłaby sobie tu ze mną siedzieć teraz, czy w domu, czy... Nie powinno tak być. Przyblokowane, przyblokowane. Jeszcze raz pomiar, ale 67 powinno być. Według mojej miary. Tak.
Widzisz, jaka automatyka tu jest? Sprężyna założona i się nogą pompuje. Tak by trzeba było tam zakładać i machać ręką. Dobra, panie, zielonka. Tniemy, rozwiercamy, wypieprzamy to wszystko. Cześć, Helga. Nadeszła ta wiekopomna chwila. Szkodzinka się doczekała. Cięcia. Nie ma dupki. Dupka tam leży. O, tam, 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 tam. Patrz, jakie mam mokre ręce. Mamy taki upał, z człowieka się leje normalnie. A ja mam papę na dachu. Pomimo, że tutaj wszystko są deseczki, tam jest wata szklana pod spodem i tak dalej, gruba, upchana, ale to tak czy owak jest, żar się leje z nieba. Tu mam blaszaka, blaszak jest pianką robiony, ale tak czy owak, żar się leje z nieba. W warsztacie mam 34 stopnie. Nieważne, mam to gdzieś. Trochę sobie ją powyciągałem. Wszystko się zgadza, drzwiczki nam się zgadzają, wszystko się zgadza. Będziemy teraz tutaj sobie to wycinać. Całą podłogę tutaj i będziemy wstawiać nową. Ale na dzisiaj mamy jeszcze zadanie. Mówię, tutaj nawet nie pokazywałem, jak to wycinam, no bo to brutalnie, to i tak był wszystko powycinane, jak już się szczeliny zgadzały, no tutaj po prostu wystarczyło to wyrzucić. Pociąłem to dosłownie na kawałeczki, zobaczcie. Tutaj, panie majster, tak to jest. Także wszystko było wycinane tutaj, jak popadnie. Tutaj nadkola, tak jakby ktoś nie wiedział, tu, to najlepiej zrobić sobie palnikiem, bo tam jest ta cholerna pianka taka pod spodem, silikony jakieś, tego nie idzie oderwać. Także od razu mówię, weźcie sobie tam od razu jakiegoś palnika i będzie dobrze. Także ja się tutaj biorę teraz za rozwiercanie i będziemy to rozwiercać tutaj wszystko po kolei. Tak jak leci. O, uszczelkę sobie założyłem tak na próbę, żeby zobaczyć, jaki ma docisk klapa.
Żeby wszystko posprawdzać przed spawaniem, przed spawywaniem i tak dalej, i tak dalej. Także uszczelka idzie won. A przy okazji, fajna, fajna piłka, wiecie? To jest świetna jest piłka pneumatyczna. Tutaj ma jeszcze taki wąż założony, także cały ten podmuch wychodzi tutaj. Zresztą wiecie co, inaczej. Może kiedyś zrobimy jakiś filmik, jak chcecie, to piszcie w komentarzach o przyrządach, jakie powinno się mieć w warsztacie, w blacharni. Co jest potrzebne, ile co kosztuje, na czym można zaoszczędzić, na czym można nie zaoszczędzić, że się nie da zaoszczędzić, bo jest głupotą zaoszczędzić, bo się wyda 4 razy tyle. O, tutaj zobacz, wstawiłem sobie blaszkę po to, żeby pociągnąć tutaj całość trochę, żeby miał dobry uchwyt, bo i tak będzie wycinane, mówię to. Mam to gdzieś. Także tego. Wszystko będzie rozwiercane. Tylko nie wiem, czy tutaj będzie podwójnie, bo tutaj zobacz, masz tutaj podwójne. Także nie wiem, zobaczymy najpierw jedno otworzymy, jak nie, to będziemy drugie otwierać. Ale mam nadzieję, że wystarczy jeden. Na 100% co wiem, co trzeba będzie. Co mi się bardzo nie uśmiecha w upał, to całą uszczelkę, no mów mi, masę uszczelniającą trzeba usunąć. Tą. Tak czy owak, tutaj klepałem od drugiej strony i tutaj muszę wspawać, bo to mi się rozeszło. Także tego. Będziemy to ściągać wszystko. Jak mi się to uśmiecha w taki upał to robić. Nie marudź, Sylwester, tylko do roboty. Rękawiczki założyć. Kurde, jakaś mucha wielka mi tu lata i mnie denerwuje mnie. O, chyba że to jest rodzaj męski. Tu much. Kurde, jak jest mucha, to jest rodzaj żeński, nie? A jak jest rodzaj męski, to jak się mówi na muchę? Much, nie? Nie wiem, mam prośbę, może Krystyna Czubówna to ogląda, to bym prosił o sprostowanie w komentarzach. Albo ktoś mądry. Bardzo proszę skomentować tam.
No i tak jak widzisz, albo i nie widzisz, musisz mi zaufać na słowo, tu są zgrzewy. Są, widać. Proszę bardzo. Są zgrzewy i te zgrzewy musimy rozwiercić. Także ja tutaj robię teraz magic. To wszystko rozwiercam i potem pokażę, jak to wygląda. Jak obiecał, tak zrobił. Wyciąłem wannę. Taką od kibla, nie? Tadam! Jest dziura. Wanienka leży tam. Tu jest nasza zastępcza. I teraz tak. Co Ci mogę na ten temat powiedzieć? Jak to trzeba zrobić? Bo tak jak powiedziałem, no zajęło mi to, bo nie chciałem tego zniszczyć. Skody Fabii jeszcze nigdy nie wycinałem, także chciałem sobie to zrobić pomalutku, aby zobaczyć, gdzie trzeba nawiercać, gdzie trzeba wycinać i tak dalej. Dlatego, że ta była do wyrzucenia, ale jeżeli się nauczyłem dobrze na tej zrobić, to tej wanny nie uszkodzę i będę miał mniej z nią roboty. Także po całości, tak jak tutaj była wanna, tu jak jest belka pod izolacją tą bitumiczną, czekaj, ci pokażę, są nity i to jest dosyć ważne, nie? O, to jest tutaj. Są nity do wycięcia. Majzelkiem rozgrzałem, ściągnąłem, przewierciłem. Bok, tutaj, nity. Niektóre wanny zachodzą głębiej, tam podwójnie mają. Ta na szczęście miała tylko pojedynczy szew, że tak się wyrażę. Tutaj na rożku, tu było troszkę skomplikowane, żeby tam się dostać, ale tutaj jest tylko pojedynczy nit. Bok, tak jak z tamtej strony. Tutaj jest podwójnie do belki, aż dotąd idzie, zobacz, tak, do wycięcia. I wychodzi. No tutaj się trzeba troszkę nafilozofować, bo tam trzeba rozwiercić, ci pokażę. Nawet wręcz za dużo rozwierciłem. Bo na przykład myślałem, że będę musiał tutaj to wszystko ściągać, ale jednak nie. Wystarczyło tutaj i tutaj też niepotrzebnie rozwiercałem. Tutaj dojście jest bardzo ciężkie. Tu trzeba rozwiercać. Tutaj na szczęście jest ostatni spaw jest tutaj i potem tu. Także na szczęście rożka tutaj nie ma. Mam nadzieję, że to widać jakoś. Cholera. No, chciałbym, żebyś widział jak najwięcej, człowieku. Jeden z drugim. Kurde.
Także mówię, tutaj nie ma w rogu nic. I teraz tak, tu są podwójne warstwy, ale wystarczy rozwiercić tego tutaj i to wszystko, ten spaw. I to wyjdzie. Także musi być dobrze rozwiercone. Brońcie, Panie Boże, nie wiertłem, bo wiertłem nie jesteś w stanie tego zrobić. Nie da rady. Jak rozwiercamy? Ja już Ci mówię. Przykładowo, jeżeli mamy tutaj te punkty do rozwiercenia, ja już to w którymś odcinku pokazywałem tam. Teraz tu znajdę sobie. Najpierw ja na przykład robię sobie, ach nie wiem, punkt. Punktakiem robię punkt. Potem nawiercam większy punkt wiertełkiem. A potem używam freza do rozwiercania. Jeżeli nie wiecie, co to jest, pytajcie, prześlę wam linka, gdzie można coś takiego kupić. I wtedy się... I tak wygląda rozwiercone po frezie. Jakoś to kurde, ostrości się nie łapie. Brudny ten telefon czy coś. Gdzieś i to jest. Bo to jest taka sprawa. Wiecie co? Ja wam to rozrysuję. Chłopcy i dziewczęta. Zrobimy to jak w szkole. Zrobimy to jak w szkole. Powiedzmy, blacha jest jedna blacha, druga blacha i ona jest zgrzana. Dzit. Weźcie to pod uwagę, że macie efekty dźwiękowe ode mnie też. Dzit, dzit. Dobra. I teraz tak. Jeżeli robimy frezem, tak jako to jest frez, powiedzmy tak, i on ma ząbki, do tego ma punkt, bolec taki, który wchodzi w ten punkt, co sobie go nawierciliśmy. No i tu jest wiadomo, no, wkrętarka tam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, na górze. I teraz tak, frez jak nam wchodzi, to on nam równomiernie wchodzi w blachę. Równo. I teraz tak, i wyczujecie, dowiercicie się dotąd, do pierwszej blachy. I jak jest blacha nawet naprężona, to ona odskoczy sama nawet wręcz. I macie czysty ten. No nie wolno za mocno przycisnąć, bo się przewiercicie i macie jedną wielką dupną dziurę. I teraz tak, jak to wygląda z wiertłem? Wiertło jest Stożkowe. Ma taki po prostu stożek wiertełko. I teraz tak. I to dosłownie w takiej wielkości jest. Wyobraźcie sobie teraz, jeżeli wiercicie wiertłem, aby tutaj się dowiercić, to wasz czubek wiertła już przechodzi na drugą stronę. Tak to wygląda. Także tylko i wyłącznie wiercimy frezem. Chyba że ktoś ma tam jakieś inne patenty, ale to są specjalne naprawdę frezy do karoserii. Kosztują parę złotych, tylko nie warto się męczyć jakimiś innymi gównami, cudować i tak dalej. Bo na tym się naprawdę bardzo, bardzo dużo oszczędza. To jest dosłownie, to są minuty, żeby rozwiercić taki jeden ten. Tylko jest dzi, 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 gotowe. Zobaczcie, jak to fajnie odchodzi. Widzicie? Pierwsza warstwa odchodzi. Zobaczcie, tutaj są ślady po... Kurde, co taką słabą ostrość ma mój telefon ostatnio. Coś mam chyba mam coś źle ustawione. O. Zobaczcie, jak to fajnie się rozeszło. Nie? Super. Cały spaw został. I teraz druga warstwa na to przyjdzie ze spawem i nie będzie nic widać. No, a gdyby było wiertełkiem, to bym przewiercił wszystko. Zdarzyło mi się naprawdę, tu jest jakaś setka dziur była na 100% robiona. Bodajże z 3 razy mi się zdarzyło przewiercić. O, tutaj widać nawet odpadło. Widzicie, to jest przewiercone. Za głęboko zeszło, pyk, odpadło, koniec. Trzeba będzie zaspawać po prostu dolną warstwę. No, ale to 3 na 100. Tak to wygląda. Tutaj macie jeszcze piankę. Trzeba będzie też dać pianki. No i będziemy się bawić. I teraz to poszło w miarę szybko, ale z tym naszym nowym używanym będzie troszkę więcej filozofii. Bo tutaj będę sobie wymieniał błotnik, pas tylny, wszystko. I to bym wszystko chciał odzyskać w stanie perfekcyjnym. Zobaczcie, tutaj wczoraj ciągnąłem i roztargałem. Jestem za silny chłopak. Także na dzisiaj z filmikiem to wszystko. No, muszę iść żonę w szpitalu odwiedzić. Macie jakieś pytania? Tam na dole w komentarzach piszcie. Z chęcią Wam odpowiem na pytania. Podzielę się z Wami wiedzą. Zresztą jak ja czegoś nie wiem, też się Was pytam. Także podobał się filmik? Tutaj subskrybuj, dzwonek naciśnij. Ja Wam życzę miłego dnia. Nie tak gorącego jak teraz, chyba że się nad wodą siedzi. Trzymajcie się. Cześć.